Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na aukcji Motodeal Tarczyn. Dzisiaj zaprezentuję Państwu Volvo S90 z 2019 roku z przebiegiem 130 tysięcy kilometrów. Samochód z silnikiem o oznaczeniu D4, czyli dwulitrowy diesel o mocy 190 koni z wersją wyposażenia oraz pakietem stylistycznym R-Design. Samochód mega fajnie wyposażony. Ja też wszystko postaram się Państwu zaprezentować na tym filmie. Samochód bardzo długo przez nas poszukiwany, ponieważ on takie S90 nie zdarza się zbyt często. Jak się tylko jakaś fajna S90 trafia, to my od razu gdzieś tam jakby na nią polujemy, a ten egzemplarz jest naprawdę warty i godny uwagi. W pięknym czarnym kolorze, do tego 20-calowe koła R-Design, więc naprawdę z szyberdachem, elektryczna klapa, więc naprawdę jak na limuzynę robi odpowiednie wrażenie. Postaram się zaprezentować Państwu dzisiaj w szczegółach gdzieś wyposażenie tego pojazdu, natomiast zanim do tego dojdziemy, opowiem taką krótką historię, skąd takie auto się u nas wzięło. Samochód pochodzi, kupiliśmy za pomocą domu aukcyjnego online, pochodzi z aukcji aut poleasingowych. Ten egzemplarz pochodzi dokładnie z Belgii i tylko takie rynki, znaczy tylko taka forma zakupu jakby nas interesuje, ponieważ kupujemy auta z Belgii, z Niemiec, z Holandii, z Luksemburga, natomiast tylko i wyłącznie za pomocą właśnie domu aukcyjnego i źródłem naszych pojazdów są przede wszystkim instytucje bankowe, ewentualnie dealer danej marki. Zakup taki daje nam mnóstwo gwarancji, tak? Ze względu na to, że przystępując do aukcji mamy dosyć szczegółowy raport na temat wyposażenia pojazdu, na temat jego historii, na temat jego serwisowania, stanu faktycznego, czyli jeżeli są jakieś ryski, nie wiem, dołki, wgniecenia, wycieki, tak, no to my takie informacje wszystkie posiadamy i w tym aucie oczywiście żadnych tutaj wycieków Państwo nie znajdą. Samochód jest naprawdę, dostał bardzo wysoką ocenę, jest jak na auto używane w bardzo dobrym stanie. Ja też nie mówię tutaj, nie lubię tego handlarskiego bełkotu, że tu jest nówka sztuka, nówka funkiel nieśmigana po prostu jak z salonu, ponieważ samochód ma 4 czy tam 5 lat, 130 tysięcy przebiegu, więc zawsze jakaś drobna ryska, czy jakiś odprysk lakieru na masce gdzieś tam, czy na zderzaku może się znaleźć, więc tutaj to jest raczej naturalne, jeszcze do tego auto jest bezwypadkowe. Ale dobra, do celu. Na auto wystawiamy fakturę VAT 23%. Podana cena w ogłoszeniu jest ceną netto, więc każdy do tej ceny taki VAT musi sobie jeszcze doliczyć. Zarówno osoba fizyczna, jak i firma. Osoba fizyczna nie zapłaci 2% podatku PCC, a firma, jak będzie chciała, to taki VAT sobie jeszcze będzie mogła odliczyć i nawet w całości, no ale też nie będę Państwu tutaj edukował, jak to zrobić. Oj, ale tu nam słońce napierdziela. Teraz tak. <clears throat> Kupując auta w sposób przedstawiony przed chwilą, macie Państwo przede wszystkim również gwarancję pochodzeniową pojazdu, co jest w dzisiejszych czasach bardzo ważne. No i ta faktura VAT, która jest jedynym z możliwych rachunków, jakie powinny być wystawiane na auta właśnie 3-4-letnie z Niemiec, z Belgii czy tam z Zachodu. Daje Państwu gwarancję i bezpieczeństwo pochodzeniowe. My jako firma posiadamy wszystkie dokumenty, takie same jak polski dostawca, w związku z tym z polskiego rynku, w związku z tym takie auto można od nas kupić za gotówkę, można od nas kupić w leasing, nie ma najmniejszego problemu. My posiadamy autoryzację już praktycznie we wszystkich bankach, w związku z tym też procedury leasingowe z naszej strony są bardzo przyspieszone. Możemy załatwić Państwu kredyt dla osoby fizycznej, nawet leasing jest dla osoby fizycznej, w związku z tym jakakolwiek forma finansowania bezproblemowo można, tak mówię, też wszystkie formalności załatwić u nas, w związku z tym zakup jest naprawdę prosty. A i oczywiście za gotóweczkę, to też nie ma najmniejszego problemu. Dobra, teraz co do szczegółów. Ja już obszedłem auto dookoła. Tak Państwo widzieli, no limuzyna prezentuje się znakomicie. Do auta mamy, w aucie mamy tak, Full LED Active High Beam System. Najlepszy model lamp, to już są lampy adaptacyjne, nieoślepiające nadjeżdżające z przeciwka, to są lampy, no chyba nie ma już lepszych w Volvie, więc nie ma co tu więcej się produkować. Mamy zderzaki od wersji R-Design i ten przód naprawdę z tym R-Designem wygląda świetnie. I wszędzie jest po prostu czarno, czarno, jeszcze raz czarno. Tak jak to lubimy, jest bardzo agresywnie, auto jest bardzo, bardzo zadziornie. No i ten przód, jak na, powiem szczerze, 130 tysięcy przebiegu, w ogóle nie jest jakiś zmęczony, spiaskowany, obity kamykami. Proszę zwrócić uwagę, jak się wszystko fajnie w nim odbija. I to, co może już niektórzy zauważyli, auto ma kamerę tutaj pod znaczkiem, kamery w lusterkach plus z tyłu, co nam daje rzut 360 stopni. Jest to najbardziej rozwinięty system kamer. W aucie mamy pełen pakiet systemów asystujących z tym funkcją Pilot Assist, czyli mamy już taki system autonomicznej jazdy gdzieś po autostradzie. Mamy oczywiście pełen pakiet asystentów, czyli Lane Assist, Bliss, radar, aktywny tempomat, ten chyba się nazywa Side Assist, nie wiem, jak się wyjeżdża, to mówi tyłem, to mówi nam, czy pojazd zbliża się z lewej, czy z prawej, więc tu naprawdę mamy pełen pakiet systemu bezpieczeństwa, a przede wszystkim z tego słynie Volvo. To, co Państwu wcześniej mówiłem, mamy 20-calowe koła od wersji R-Design, no i one naprawdę świetnie wyglądają. No to są jedne z ładniejszych kół, jakie Volvo zaoferowało swoim klientom. Mamy przepiękny tutaj perłowy czarny kolor. O, ja tu może będzie widać taką perełeczkę.
To Państwu zaprezentuję teraz, bo tak fajnie słońce mi tu wychodzi, gdyż z rana to ten film robimy. Szybki przyciemnione. No i to, co w sedanie lubię najbardziej, czyli mamy szyberdaszek, sobie fajnie go możemy uchylić, otworzyć. No jeśli chodzi o wersję sedan, no to jest uwielbiana rzecz. No i z tyłu bardzo ciekawa rzecz. W limuzynach, nie wiem, S-klasach i A8. A, musimy go otworzyć, momencik, bo nam auto jest zamknięte. Dobra. W limuzynach S-klasach i A8 mamy elektryczną klapę z tyłu, ale i w naszym Volvie S90. Nie, proszę wierzyć, nie zdarza się to zbyt często. Jest to na pewno opcja, że ta klapa jest elektryczna, sobie przyciskiem ją otwieramy i zamykamy, z pilota również. W związku z tym no, to też świadczy o tym, jak gdzieś detalicznie tutaj nabywca to auto konfigurował, bo to jest auto skonfigurowane na indywidualne zamówienie i jak no, jest tu włożone, że tak powiem, <laughs> tych eurasów. Zajrzymy teraz do środeczka i co ciekawe, wszystko to są pakiety dodatkowe, czyli całe wnętrze mamy obszyte skórą, boczki, deska cała obszyta skórą. Tutaj boczki też mamy obszyte skórą, mamy pamięć ustawień foteli, fotele oczywiście mamy, ja to może oddalę troszeczkę, fotele mamy elektrycznie sterowane we wszystkich płaszczyznach i fotele naprawdę bardzo wygodne, to są jedne z najwygodniejszych foteli, oczywiście od wersji R-Design. Tutaj mamy taki jeszcze emblemat w zagłówku R-Design i obszyte są taką skórą połączoną z alkantarą. No i przeszyte taką ładną białą nicią i fotele są niczym w ogóle praktycznie nie zmęczone. Więc i bardzo ciekawa rzecz, zarówno fotel pasażera, jak i kierowcy jest elektrycznie sterowany z pamięciami. To też nie jest zbyt często. Wsiadamy do środka. Tutaj na dzień dobry wita nas kierownica od wersji R-Design. Ja może trochę go odpalę i kawałeczek cofnę, bo mi tu słońce już mocno wpada. O, i zrobimy tak. No to tak Państwo widzieli, jazdę testową już mamy z głowy. Jeździ, skręca, hamuje. Mamy wirtualny kokpit zegarów, to co mówiłem, 130 tysięcy przebiegów i o, Adaptive Cruise Control, czyli aktywny tempomat, no i ta funkcja Pilot Assist, czyli to autonomiczne jeżdżenie po autostradzie. Ja też pokrótce Państwu przedstawię tutaj elementy wyposażenia. Mamy oczywiście wyświetlacz Head-Up Display z czytaniem znaków drogowych, on nam pokazuje strzałki od nawigacji, no naprawdę bardzo fajna, przydatna rzecz. Mamy system kamer 360 stopni z funkcją Park Assist, czyli możemy wyjechać z parkingu, ewentualnie też samemu gdzieś zaparkować. I jeśli chodzi o systemy bezpieczeństwa, no to tak jak Państwu mówiłem, mamy wszystkie. Mamy Lane Assist, mamy BLIS. O, ja teraz może wcisnę ten BLIS i tam się zapali taka lampka, jak Państwo widzą w lusterkach. Czytanie znaków drogowych, wszystkie tutaj systemy, jakie tylko powinny się w aucie znaleźć. Mamy tutaj ten magiczny przycisk Drive Mode i sobie jeszcze zmieniamy tryby jazdy. Obecnie auto mamy w komforcie. Mamy tutaj rozbudowany system klimatyzacji z widokiem tylnego panelu, bo z tyłu też możemy sobie oddzielnie, mamy czterostrefową klimatyzację, podgrzewane fotele. No i to, co mówiłem, ta deska obszyta skórą to niesamowicie wycisza pojazd, plus no, dodaje takiej klasy i komfortu w tym samochodzie. Jest to, no, czujemy się tutaj jak w prawdziwej limuzynie, tym bardziej, że to wnętrze Volvo jest no, naprawdę świetnie zrobione. Odpalany to fajny taki przycisk, przekręcamy go w prawo i auto się odpala. I proszę zwrócić uwagę, tu wszędzie wszystko mamy poobszywane skórą. Samochód naprawdę, powiem szczerze, że naprawdę czuć w nim luksus. Myślę, że bardzo dużo elementów wyposażenia dodatkowego Państwu pokazałem. No też nie chcę, żeby ten film trwał, nie wiem, 40 minut, że ja teraz każdy element pokażę detalicznie, a jeszcze zrobię na koniec to, co nasi klienci lubią najbardziej, pomiar grubości lakieru czujnikiem, tak żeby zaprezentować każdemu jeszcze tutaj, jak wygląda powłoka lakiernicza w tym pojeździe. Ale jeszcze przejdziemy szybko do tyłu. Z tyłu mamy tutaj roletki. To też jest... No rolety w szybach są bardzo też pożądane. Kanapa z tyłu praktycznie tutaj świeci nam jeszcze takim idealnym stanem. I to, co mówiłem, mamy oddzielną strefę klimatyzacji. Każdy tu sobie może ustawić swoją temperaturkę. No i taki rzut oka jeszcze na kokpit w tym samochodzie. No mówię, wnętrze Volvo jest bardzo fajnie zrobione. Jest no, takie nowoczesne i ponadczasowe. No, ten samochód, on się nie starzeje i nie zestarzeje jeszcze długo. Tym bardziej, że Volvo naprawdę robi jakieś tam tylko kosmetyczne zmiany. Volvo jedną linię nadwozia, jeden model trzyma bardzo długo, robi delikatne tylko lifciki, które są praktycznie niezauważalne. Teraz to, co Państwu obiecałem, zrobię pomiar grubości lakieru. Mamy czujniczek i przedstawię Państwu, jak wygląda powłoka lakiernicza w tym pojeździe. Wszystkie wartości nam od 100 do 200 będzie świadczyło o tym, że samochód mamy <coughs> w należytym stanie, że tak powiem. Teraz kilka słów o nas. To, co Państwu powiedziałem na początku filmu, my jako firma z wieloletnim stażem kupujemy auta Głównie na aukcjach internetowych, poprzez taki dom aukcyjny i mamy bardzo wysoki standard zakupowy. U nas musi być przede wszystkim auto bezwypadkowe, u nas musi być przede wszystkim auto z... Ojej, tu mi się źle przyłożyło. Jak się leciutko źle przyłoży czujnik, to od razu pokazuje taką głupotę. To, co mówiłem, wysoki standard zakupowy, auta bezwypadkowe, auta z dobrym przebiegiem i auta przede wszystkim z super wyposażeniem. To jest taki nasz standard, to nas cechuje. Auta mamy w bardzo dobrym stanie, gdyż no gdzieś już sobie wyrobiliśmy pewną markę, pewien brand, no i tego się trzeba, tego się chcemy trzymać, żeby ci klienci, mamy już klientów, co od nas kupowali drugie, trzecie, czwarte auto, no to znaczy, że gdzieś tam byli zadowoleni. Powiem tak szczerze, że przy autohandlu taką jedną zasadę, że no nie sprzedajemy ani nigdy nie zachęcamy naszych klientów ceną, gdyż no to nie idzie w parze cena, dobra cena, niska cena nie idzie w parze z dobrym autem. To jest chyba <laughs> jedna z niewielu branży handlowych, gdzie, znaczy działów handlowych, gdzie możemy powiedzieć, że no nie zachęcimy Państwa ceną. No jeżeli auto miałoby być w super cenie, to z nim musiałoby być coś nie tak, więc tak to mniej więcej właśnie wygląda. Więc jeżeli Państwo poszukują okazji, no to na pewno gdzieś cenowych, to na pewno gdzieś nie u nas, ale za to u nas wyselekcjonowane auta, bo każde auto jest kupowane w bardzo staranny sposób. Przeglądamy te aukcje, sprawdzamy sobie winy, sprawdzamy raporty, no i gdzieś rygorystycznie kupujemy. Jeżeli jakiś element u nas budzi jakieś tam wątpliwości, to my od razu nie przystępujemy do aukcji i takiego auta nie licytujemy. A dzisiaj auta jest bardzo trudno, bardzo trudno dzisiaj wybrać jakiś samochód, gdyż no, samochodów jest coraz mniej, a nie coraz więcej. Także, tak jak powiedziałem, 2019 rok, 130 tysięcy przebiegu, Volvo S90 w wersji R-Design w mega fajnym wyposażeniu, bardzo bogate. Pełna faktura VAT 23%, podana cena w ogłoszeniu jest ceną netto, więc jeżeli Państwa zainteresował nasz film, to zapraszamy do zakupu.